Witajcie, dzisiaj Wam pokażę, jak można w łatwy sposób zara- zacząć zarabiać pieniądze na YouTube. Najpierw musicie wejść na youtube kropka com partners. Link będzie w opisie. Tutaj klikamy Get Started i zacznij zarabiać. Akceptujemy wszystkie trzy pola tutaj i klik, klikamy akceptuję. Następnie zarabiaj. I tak rozumiem. Teraz możemy sobie tutaj kliknąć edytuj i kliknąć zarabianie. Tutaj będą wszystkie opcje do tego danego filmiku na temat zarabiania. Ja tu już mam wszystko zaznaczone, czyli tutaj reklamy. Dwa typy różnych reklam będą się pojawiać na moim filmiku i za to będę zarabiał. Teraz wchodzimy jeszcze raz na YouTube Partners i klikamy jeszcze raz Get Started. Tutaj klikamy jak otrzymam płatność. I teraz będziemy musieli powiązać nasze konto AdSense z naszym kontem Google. Konto AdSense to jest konto, które będzie miało bezpośrednie, będzie bezpośrednio wysyłać pieniądze, które zarobimy przez YouTube do naszego konta bankowego. Klikamy dalej i tutaj tak możemy użyć tego samego, chyba że macie już konto AdSense. Logujemy się. Kurczę. Okej. Mm, tak, akceptujemy wszystko. I tutaj będziemy musieli zrobić, wypełnić wszystkie pola. Już nie będę tego pokazywał, bo tu prywatnych nie mogę informacji dawać. Ale wy to wypełnijcie i, i powinno wszystko się udać. Jak powiążecie już swoje konto YouTube z kontem Google AdSense, to wszystko będzie gotowe, będziecie mogli zarabiać swoje pieniądze. Ja wam pokażę, jak to wygląda. Tutaj mam już swoje konto i no ja dużo nie zarabiam, bo zacząłem kilka dni temu, ale widzicie, że już zarobiłem sześć dolarów i czterdzieści trzy centy, a oglądnięć miałem osiemset trzydzieści osiem wspólnie z wszystkich filmów, a mam tylko trzy filmy i to takie nie takie najlepsze, tylko takie średnie. No ale, ale jak widzicie, o kurde. Ale jak widzicie, to nie jest zły pomysł, żeby zacząć tak zarabiać pieniądze. Ja nie wiem, jak to, ile złotych płacą, ale tutaj jak widzicie, dziewięć dolarów pięćdziesiąt centów za każdy tysiąc oglądnięć dostaję. Dlatego to się dosyć bardzo opłaca, bo jak na przykład się dostaje sześćdziesiąt tysięcy oglądnięć, niektórzy dostają, no to zarabiają około sześćdziesięciu dolarów, prawda? A to jest jakieś sto dwadzieścia, yy, tak, sto dwadzieścia złotych, jak się przeliczy na polskie pieniądze. Dlatego to się bardzo opłaca i was do tego zachęcam serdecznie. Możecie połączyć kilka kont YouTube z kontem AdSense. Ja mam tu dwa konta, które zarabiają na to jedno konto bankowe. Czyli mam dwa konta na YouTubie, na które wrzucam osobno filmiki, ale wszystkie pieniądze, które zarabiam z tych dwóch kont YouTube, lądują na to konto AdSense. I jak się, jak się uzbiera sto dolarów tutaj, na tym koncie, to wtedy oni mi wysyłają na konto bankowe czek na sto dolarów. Czy jak to tam się nazywa? A w każdym razie dostanę sto dolarów, jak się już uzbiera, to oni przesyłają to do mnie. Ja jeszcze nie mam tych sześciu dolarów i czterdzieści cztery centy, ja dopiero to dostanę, jak się uzbiera sto dolarów z tego. Dziękuję za to, że oglądacie. Subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie. Do zobaczenia.